Siemanko, z tej strony Wono, dzisiaj ze mną jest Paweł.
Dzień dobry, dzień dobry.
I dzisiaj Paweł będzie u mnie spędzał cały weekend, ponieważ jest Fame MMA i w ogóle tak właśnie sobie zaplanowaliśmy cały weekendzik, więc będzie taki lekko właśnie sobie taki vlog z tych, prawda, tutaj 3 dni, więc oczywiście łapeczkę w górę i tu subskrypcję macie na palcu naszym, możecie Instagramka sprawdzić i no, i w sumie tyle.
Dokładnie, to co Paweł powiedział. Teraz lecimy szybko do Pawła, żeby sobie wziął jakieś ubranka i te sprawy.
Tak, jakieś rzeczy na nockę.
Fame 13 jest jutro. Nagrywamy to, teraz nagrywamy, jest piątek 25. Jutro jest 26, czyli Fame MMA. No i będziecie mieli takiego luźnego vloga z 3 dni.
Właśnie tak.
Jesteśmy już na osiedlu Pawła. Zaraz Paweł sobie tylko pakuje takie najlepsze, najpotrzebniejsze rzeczy. I lecimy jeszcze sobie na festiwal pizzy, bo mam marzec, więc jest festiwal pizzy w Pizzy Hut.
Na pizzerkę. Tak.
Przed chwilą zrobiliśmy wielki opening domu Pawła.
Wielki opening. Teraz idziemy zobaczyć, czy takie osiedle pewne się buduje.
Dokładnie.
I potem właśnie lecimy sobie do Koronki na festiwal pizzy.
Na festiwal pizzy.
Właśnie tak, więc oglądajcie dalej, żeby wiedzieć, co się stanie, bo to będzie bardzo mocne video.
Dokładnie. Jeszcze zanim pojechaliśmy, udało nam się dorwać lody TikTok.
Lody TikTok.
Różowe, bo są jeszcze niebieskie, podobno.
Tak, są niebieskie jeszcze.
Szybka ocenka. O. <laughs>
Strzela posypka. Tylko nie jeszcze jadłem i są dobre. Bo to są takie zwykłe kaktusy, ale ze strzelającą polewą.
Ale nie.
Moja ocenka 10 na 10.
Moja ocenka też 10 na 10. Jeszcze muszę kiedyś spróbować niebieskiego. Na pewno jak dorwę, to pokażę na odcinku. Fajne, takie połączenie chyba wszystkich smaków praktycznie, ogólnie kaktusa, które kiedykolwiek wyszły. Polecam każdemu.
Bardzo dobre.
Dojechaliśmy już do galerii, gdzie będziemy właśnie iść do Pizzy Hut na festiwal pizzy we Wrocławiu.
Korona.
Tak zamówiłem pewnie z 2-3 pizze i jedną sobie weźmiemy do domu oczywiście na Fejma, bo dzisiaj jest ważenie, tak już mówiliśmy. Więc lecimy i będziemy wam po prostu pokazywać po kolei każdą pizzę.
No jest.
Dostaliśmy takie coś do pokazywania kelnerom, czy po prostu jemy dalej, czy też nie. Basa to po jakimś języku znaczy co, a baw się dalej, no to baw się dalej. Spoko. <laughs> Dobra, my już wyszliśmy ogólnie z galerii i z Pizzy Hut. W sumie zjedliśmy 4 pizze takie małe, bo na festiwalu pizzy macie właśnie małe.
Po 4 kawałeczki, bardzo smaczne.
Dokładnie. My myśleliśmy ogólnie na początku, bo nigdy też nie byliśmy na takim festiwalu, że wybierasz sobie po prostu pizzę i taką dostajesz, a to po prostu dostajesz losowo. To też spoko, bardzo spoko, bo na przykład ja takiej z Z oliwkami na przykład, to tak sam się bym chyba nie wziął, a naprawdę była spoko.
I mega spoko to jest. No jest.
Mój ulubieniec to była albo jalapeno, albo rukola.
Hot jalapeno była dobra, no. A najgorsza to chyba farmerska.
No, mogę się zgodzić. Teraz lecimy do mnie do domu na ważenie na Fame. I Paweł zostaje tam u mnie 3 dni.
Do soby niedzieli.
Yes. No.
Nie załamie?
Paweł się wspina i chyba się załamie.
No to możliwe. No
No jednak członek Teamu 5, przywódca, nie dał rady wspiąć się na drzewo.
Się pewnie by się nie złamało.
Zapamiętajcie ten dzień, 25 marca.
Dałbym... Nie.
Ogólnie taka pizza na festiwalu pizzy kosztuje 35,99, czyli no jak my zamówiliśmy, w sumie zjedliśmy 4, to by nas wyszło około 80 zł, więc wychodzimy dużo na plus, więc zdecydowanie polecam każdemu. Paweł chciał na chwilę przejąć telefon, więc...
Tak. Widzowie, ja wcale nie zrobiłem, nie wszedłem na to drzewo tylko dlatego, że nie umiem, tylko po prostu bałem się, że się załamię i nie chciałem zagrażać innym ludziom, dlatego właśnie, bo Team 5 jest bardzo dobry wobec innych ludzi, dlatego powinniście ich subskrybować. Ale youtuber. Cześć, speedrun!
Speedrun Minecraft! Dobiegliśmy na czas. Gratulacje, panie Pawle.
Cinematic. Zabieram mu telefon! Nie zauważy mnie. Dobra, S. Żeby nie biegał.
Dobiegł nasz autobus.
Linia 111. Kierunek Klimkowa.
Udało się.
Siemanko, ogólnie tam staliśmy.
Jest dzień drugi, 26 marca. Dzisiaj o 20 zaczyna się Fame MMA.
Tak, i dzisiaj ogólnie plan na dzisiaj to, że sobie zjemy, gdzieś wyjdziemy, kupiłem przekąski i będzie Fame MMA.
Tak jest.
Zrobisz cinematika?
Tak.
<laughs> Nice. Nie, bo ogólnie Szymon jest mega giga youtuberem i on robi
Cinematiki.
przebitki robi bardzo dobre.
Prawda.
I no, i tyle chciałem <laughs> powiedzieć.
Ogólnie miesiąc temu jak był Halik, to Paweł też u mnie był i sprzedał mi takiego fajnego protipa, że jak nie chcecie oglądać, jak macie w pokoju telewizor i laptopa, co nie? To sobie podłączcie kabel HDMI z telewizora do laptopa i będziecie mieli przesyłanie na telewizor i to będzie takie w ogóle pro.
No i będzie w ogóle pro gaming i duży ekran, jak w kinie.
I duży ekran. I jak ktoś chce, i możesz oglądać na dużym i na małym jednocześnie, więc spoko, polecam. Ogólnie widzowie jest 7:37. Z racji tego, że my prowadzimy zdrowy tryb życia, to lecimy teraz pobiegać.
Tak.
Potem na boisko jeszcze idziemy, bo to są takie fajne drążki do podciągania.
I pójdziemy sobie do Herta po bułeczki i w ogóle.
Do Herta, bo trzeba kupić chleb, bułki, chałkę i tak dalej, i tak dalej. Więc dostaniecie jakieś przebitki ładne.
Tak.
Odcinkiem. <laughs> Ładne tło o nazwie Świetniki. Lecimy na boisko. Cinematic.
Wono.
Winogron.
Ogólnie to tam o, zaraz będzie boisko.
To jest ogólnie nasza szkoła, do której chodziliśmy.
Kiedyś.
1-3.
Więc tam sobie właśnie pójdziemy i wam pokażemy.
Tak wygląda tutaj to miejsce. Spoko, zaraz się podciągamy i takie różne fajne.
I w ogóle sobie powspinamy się, ja lubię się wspinać.
Dokładnie. Też lubię. Tylko czekaj.
Szymuś Strongman.
Co?
Szymuś Strongman.
Tak. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. <laughs>
Profesjonalny gracz. Ogólnie to... A zimne to jest.
No.
Ale zimno, widzowie. Nic mi się już nie chce. Ogólnie to te drągale są takie zimne, że to szok jest.
No może dlatego, że jest -1 i 7 rano.
W sumie tak.
<laughs>
Ale co z tego? Damy radę i ogólnie to ja mam plan wejść tu i w sumie tyle. Co jest?
Paweł też jest profesjonalnym parkurowcem, więc...
Nie powtarzajcie tego w domu, nie, nie.
Dokładnie.
Nie no, w sumie możecie. Ja tam wam nie zabronię.
Kanał Wono i Team 5 dbają o waszą kondycję.
Oczywiście. To jest bardzo ważne. Nie, i teraz chyba najtrudniejszy moment. Dobra, żartowałem.
<laughs> Team 5 parkour.
Jak myślisz, ile to jest metrów? Tak z niecałe 2.
Z 2 metry będą.
Dobra, patrzcie to widzę. To jest Pro Parkour Minecraft Fortnite Gaming. I tak o robicie. I tak o, i to jest mega fajne. Ogólnie to zrobiłem takie coś, że kto pierwszy jakby przejdzie na tą stronę jakby do końca, to wygrywa.
Dokładnie.
Dobra, czas start.
Ale przywalił.
Około 7-8 sekund, więc bardzo dobry wynik według mnie.
Spoko. W jednym miejscu mi się noga chyba o to przywaliła.
Teraz zrobię to ja. Więc ja lecę
Lecisz. No, 4 sekundy.
trochę szybciej. Ale tutaj oczywiście nie hejtujemy.
<laughs> Dokładnie.
Szymon może miał zły dzień, <laughs> ale coś.
<laughs>
I pokażę wam jeszcze jeden trik, który nie wiem, czy mi wyjdzie. Ostatnio mi wychodził. To jest mega fajne. Robi się tak o. Czekaj. No kurde.
No Paweł chce się ogólnie zawiesić nogami na tym szczeblu.
Ja tak robiłem, ale czekajcie, dajcie mi chwilę, ja to zrobię.
Okej, zaraz do was wrócimy. To przez tą nogę wszystko.
Dobra, Szymon robi drugą próbę. Uwaga, uwaga.
To było wszystko przez tą nogę, tylko czekajcie. Ja wam powiem, kiedy jest start.
Czas.
Start.
Dobra. 4 albo 5 sekund, coś koło tego. Więc praktycznie wyrównanie.
No widzicie, to było wszystko przez tą nogę.
Tak, więc praktycznie wyrównanie.
No ale z Pawłem przegrałem, no bo graliśmy tylko na te pierwsze jakby przejście.
No tak. Ale i tak GG, well played i w ogóle. A teraz sobie ten trik musimy wyjść. Ogólnie to widzowie, moim celem jest wejście na ten mur. Tylko czekaj, może wezmę tą kurtkę dzięki.
Okej. Ja ogólnie Paweł pożyczyłem kurtkę, Paweł nie wziął.
Tak, wiem.
Też się nie spodziewaliśmy, że będziemy wychodzić na dwór o 7:30.
<laughs> No tak, bo po południu sama burza jest gitas, nie? Ale...
No i już mamy marzec, więc jest ciepło tak plus minus 15-20 stopni.
Nagrywasz? Dzisiaj jest... Nie zepsuję się.
Nie no, <laughs> jakoś się zepsuć. Metabolizm.
Więc najpierw spróbujemy sobie po prostu tak na spokojnie się jakoś wspiąć. Zobaczymy, a potem będziemy.
Dokładnie. Też bym wszedł, ale z jedną ręką może być ciężko. Też mam nowe buty, które ogólnie... O, Paweł wszedł.
Dobra.
To teraz drugim sposobem spróbujemy.
A tak jak wam mówiłem, to mam nowe buty, ogólnie ubrałem je drugi raz na nogi.
Flex.
I już są brudne, więc <laughs> nie polecam białych butów, zdecydowanie nie polecam.
Ja pokażę wam w ogóle tu sztuczkę. Daj mi na chwilę kamerę.
Dobra.
Nie spadnie. Chyba. Ogólnie to widzowie, pokażę wam sztuczkę. Tu zeskakujecie sobie na dół. I tu macie przejście właśnie takie do Narni. I tędy sobie przechodzicie. I macie Szymona.
Jestem tu.
Zrobimy jeszcze raz, ale innym sposobem. I spróbujemy ostatnią rzecz. Szczerze trochę nie wiem, czy uda mi się, ale spróbujemy, czemu nie. Czekaj, jeszcze raz.
Okej.
Dobra, jeszcze jedna próba ogólnie. Więc jakby tu chcę bez właśnie... Albo dobra, walić.
<laughs>
No więc tylko ogólnie tak połowicznie się udało. Ale spoko miejscowa, lubię. Spróbujemy.
Paweł pod kątem robił dropa, dokładnie.
W sumie nic się nie stało.
<laughs> Ogólnie teraz robimy fotę do miniaturki.
Tak, fota do miniaturki, mega aesthetic w ogóle, nie? Cienie i w ogóle.
Będziemy robić taką miniaturkę, albo jeszcze coś wymyślimy.
Albo coś innego.
Teraz ogólnie lecimy jeszcze zobaczyć, czy szkoła jest otwarta, bo chcemy zrobić urbex szkoły w weekend.
Zrobimy mega giga unboxing szkoły.
Dokładnie. Podbiegam do furtki. I uwaga, furtka jest zamknięta. No to nie przyjdziemy, bo nie będziemy. Ja bym mógł spokojnie przejść sobie przez to, ale nie będziemy się przecież wkradać do szkoły.
No,
Jesteśmy grzeczni, więc idziemy do Herta.
my promujemy dobre zachowanie.
Dokładnie. Dobra, lecimy do Herta. Ogólnie jeszcze trzeba maseczki do poniedziałku, więc jeszcze ubieramy.
Tak.
Dobra. Wchodzimy, ja muszę wyciągnąć zaraz kartkę, więc Paweł zaraz coś nagra. Nagrywać.
A co ja mogę chcieć?
Co?
To chwilkę my jeszcze zastanowić się.
Już się robi. Tylko muszę zobaczyć. Czekaj, najpierw zobaczyć, co mam ten. Raz będzie rustykalny krojony.
Będę mógł croissanta?
Idzie krojony, pałka i precel.
Będę mógł croissanta z czekoladą?
I co chcemy?
Czy nie chcę?
Dobra. To po prostu czekoladą, a ja to zrobię pączek. Dobra.
I to wszystko?
Jeszcze będzie croissant z czekoladą i pączek z różą.
20 zł 69 groszy.
Ja ci pomogę, Szymon.
Dobra, mam taką torbę z Decathlonu. Cała jest wypchana ogólnie pieczywami i tak dalej. Później jeszcze idziemy się zaopatrzyć na Fame MMA. Ogólnie to stoimy już pod domem i tak nie wziąłem kluczy. No, nie chcę obudzić siostry, bo jest tak trochę.
No.
A moja mama nie odbiera.
Patrzcie, jaki teraz jest niski, a teraz jaki wysoki.
Coś się ogarnie.
Dobra, widzowie, ogólnie to robimy przebitkę, więc patrzcie to. Patrzcie to, to będzie i teraz przebitka. Chleb.
Ale już 200 koła tam było.
Ej, dobra, szkoła się ogólnie otworzyła.
I pamiętacie, jak
Jak była o 7 zamknięta, teraz jest otwarta, więc
my mieliśmy w ogóle na
To było granie.
zaraz robimy unboxing szkoły.
dworze o 7 coś.
Paweł, zgadzasz się, że robimy unboxing szkoły?
Wejście tylko w maseczce ochronnej. Ojej.
O. Idealnie kupiłem. Dobra, ogólnie taki teraz szybki update.
Abdy.
Jest około 15. Lecimy teraz na Olimpię, takie osiedle we Wrocławiu.
Na Olympie.
Trochę sobie pochodzimy, tak myślę, że do 17. I o 17 lecimy do Biedronki, jakieś kupimy fajne tymbarki i te sprawy, chipsy. No i potem już wracamy do domu, przygotowujemy się na Fejma. Dostajecie na pewno jakieś przebitki.
S.
Ogólnie to już jesteśmy na Olimpii, tak wygląda mniej więcej to osiedle, fajne takie.
Bardzo nowoczesny takie.
No, dokładnie.
Ej, co wy na to, żebym to przeskoczył?
O, parkurowiec.
Oczywiście.
Teraz lecimy ogólnie na takie trampoliny, bo są na placu zabaw, co nie? Są na placu zabaw. I Paweł będzie próbował robić flipa, ostatnio mu to nie wyszło, jak był na High League, czyli już w sumie ponad miesiąc temu. I dzisiaj musi wyjść.
No spróbuję. Uda się.
Uda się. Dobra, Paweł będzie leciał flipa, tak wygląda ta trampolina.
Spróbuję.
Spróbuję.
O, czekajcie się.
<laughs>
Źle wyskoczyłem. Jeszcze raz.
Druga próba.
Jeszcze raz, bo źle wybiegłem.
Tak. Na 100%. <laughs>
Chodź, zdejmę.
No prawie, tak jak miesiąc temu.
No ogólnie...
Dokładnie tak jak miesiąc temu.
No.
Dasz radę mocniej, czy nie?
Co?
Jeszcze ostatnia próba i zobaczymy.
Ostatnia próba, niech będzie.
Dobra.
Spróbowałbym side, ale się wywalę na głowę.
Czekaj, ja zrobię taką.
Albo
<laughs> Dawaj.
Mogę spróbować. No boję się sajda, bo jeszcze nie wymasterowałem.
To dawaj zwykłego, do przodu. Ostatnia próba.
No niestety.
Niestety, ale ładne ujęcie na odcinek.
To najważniejsze.
Następnym razem się uda. Następnym razem się uda, dokładnie, to najważniejsze. Pawłowi przed chwilą poza kamerą siadło, więc...
Ale jestem dumny.
Udało się.
Dobra, jest. Warto było spróbować to ostatni raz.
Warto było, dobra, żółw. Ogólnie okazało się, że jest jeszcze trzeci smak lodu TikTok, jest...
Czerwony, czerwony.
TikTok, a nie TikTok. Są czerwone, jeszcze jest niebieski. Na tym odcinku żal, że tych niebieskich nam się nie uda dorwać. Ale no wiadomo, jak będą, to wam pokażę. Ocenka.
Polewa inna, smak inny. Chyba.
Co?
Inny.
Inny.
No dobry no. Tak jak reszta. Bardzo smaczny. <laughs>
<laughs>
Moja ocenka 10 na 10.
Moja ocenka też 10 na 10.
Chyba to są lepsze od tych różowych. Jak pierwszy smak na razie.
Też mi się tak wydaje. Tutaj mamy w ogóle jeszcze inne smaki, więc spoko. Czekam jeszcze teraz tylko na niebieskie. A może jeszcze nowe smaki jakie dodadzą.
No.
Zobaczymy. Co będziesz robił?
Nie wiem, coś wykryłem.
Ogólnie widzowie, to jesteśmy przy hali stulecia Iglicy. Fajne miejsce. Teraz tutaj w ogóle są...
A dobra, walić.
Teraz tu w ogóle są jakieś targi.
Obczaimy sobie trochę.
Mhm. Takie pewnie targi ze starymi rzeczami. Z tego co widzę. Jak najbardziej spoko.
Co ja muszę to zrobić? Jak na biegu to robię, to teraz.
A, Paweł przeskakuje ogólnie przez świetlik. Gratuluję.
Ale zegar.
Ale obrazy fajne. Ej, fajne rzeczy tu można wyhaczyć.
No. Takie oldschoolowe.
No. Mega spoko.
Muszę zobaczyć, czy umiem wejść na iglicę.
Czego nie ma? A.
Muszę zobaczyć, czy umiem wejść na iglicę.
Nie, nie ma szans.
To się nie da samego
Tu byś dał radę. Ej, czekajcie. Ja wam coś pokażę, bo pewnie mało ludzi to jest czasami na Iglicy. Ona jest ogólnie krzywa.
Jeśli zrób mi fotę.
Ej, właśnie, weź tak wstań. Tutaj. Wstań. Ej, weź te słuchawki zdejmij. To zrobimy ładną fotę może na ten.
Dobra, mamy.
Zrób mi jeszcze zdjęcie takiego.
Dobra.
I zaraz wchodzę. Bo muszę Kareksowi wysłać, że mi się udało.
Dobra, pięknie.
I Marcinowi, bo on też chciał.
Spoko.
No.
Ale nie, tak wracając do tematu, to <laughs> ciekawe targi.
A tu byłem na meczu koszykówki.
Tu mamy halę stulecia i tutaj byłem na przykład na finale trasie koncertowej Sobla. Mhm. A tutaj ogólnie obok, tutaj gdzie wam pokazuję w tym momencie, tam dalej przy samej hali, co nie? Był pierwszy koncert w Wrocławiu ogólnie z trasy Sobla. Byłem na obydwu. <laughs> Jeszcze ta.
Wariat.
Jeszcze tutaj się przyjdziemy. Tu mam jakieś lampy. Fajne, takie oldschoolowe rzeczy mega. Ależ filiżanek.
Mocno. Chciałem tego jedno sobie wziąć.
A to jest jeden. Spoko, jak ktoś lubi takie rzeczy i chciałby sobie coś takiego sprawdzić, to możecie wbijać halę stulecia. Nie wiem, do kiedy to będzie tutaj, no ale pod iglicą macie wszystko. Ogólnie to już się Fame zaczął, jest prawie 20. I mamy do naszych drinków bezalkoholowych mango tymbarka i limonkę. Później damy update'a, jak to smakuje. I też zaraz będzie pizza. Paweł już jedno zjadł, ja jeszcze wtedy nie byłem głodny.
A zobaczmy, widzowie, jak to tam.
Tu tutaj mam wam, nie będę tak pokazywał, więc o, coś takiego.
Tylko mi brzuszek widać. Właśnie, brzuch. Patrz to.
No i na początku do mojej szklanki.
Najpierw limoneczko.
Dobra.
Limoneczko taka przezroczysta.
Limonkę piliśmy nieraz.
Okej.
O, Popek kontra Parkę teraz omawiają.
To ja sobie też przy okazji naleję.
Dobra, i potem Paweł od razu nalewasz tego mango.
No, my jesteśmy gościu.
Ocenię wam połączenie. Najpierw w ogóle zrobimy łyka.
Limonka taka kwaśna, słodziutka, bardzo dobra.
Fajna, podoba mi się.
No, ona jest dobra. I teraz mango.
Ale teraz przejście palcowe było.
Zobaczmy to, widzowie.
Pomarańczowa się zrobiła.
Ładnie pachnie.
Zrobiłem teraz tylko szybko przejście na kamerce.
Dobra.
Dobra, oceniam połączenie.
Czekaj, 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 czekaj. Bezanie.
Bardzo dobre.
Cześć, dobra.
Pyszne. Ja ogólnie, widzowie, uwielbiam mango. Ja mega uwielbiam mango.
No jest dobra.
Chociaż na High League chyba mi się wydawało, że było takie kwaśniejsze połączenie, ale to jest takie właśnie słodziutkie, mega fajne, mega spoko.
Ale smakuje trochę... Smakuje trochę... Kurczę, czymś mi to smakuje, ale nie wiem czy...
Mi też.
Ale takim dobrym czymś.
Wydaje mi się, że możecie smakować tym barkiem pomarańcza brzoskwinia. Dokładnie.
Dosłownie, to miałem na myśli. Bo czekaj, bo z czego to jest mango? To jest z... Mango, jabłko, pomarańcza, cytryna.
Nie no, dobry jest dobry.
Dobra, bardzo dobre.
Moja ocenka 10 na 10.
Moja ocenka też 10 na 10. Też wam porobimy jakieś ciekawe wstaweczki w trakcie trwania fejmu. Otworzymy chipsy, więc też wam zrobię recenzję. No i pizza. Ogólnie to nieciekawa akcja się z tym Tejkwanem odwaliła. No, myślę, że ta pani medyk powinna mu dać tak, nie wiem, z 2 minutki do dojścia do siebie. Normalnie była kontynuowana ta walka, ale jest już potwierdzono ogólnie na Instagramie Fejmu, że walka jakby odbędzie się na... Rewanż odbędzie się na Fame 14, a teraz wychodzi już Pączek. Jak ci się Paweł na razie podoba?
No to okej, choć tak na razie średnio ciekawość.
Jak dla mnie spoko, gdyby ta walka Tejkwana była dokończona, to byłby knockout na 100%. Ogólnie to Unboxa przegrał main event. Niektóre nie mamy nic do stracenia. Unboxing był no lepszy, nie oszukujmy się, był lepszy. Dojarama zgarnął Pasut. Mega mi szkoda Japczana i Popka. No i też fajny main event się szykuje za 6 tygodni, bo Tromba i Gimper. Jeszcze jutro na pewno jakieś ciekawe filmy dogramy z Pawłem, który już śpi jakieś 2 godziny. A ja dzisiaj w sumie się z wami już żegnam. Ogólnie to już jest już wtorek. Ja zapomniałem w sumie z Pawłem w niedzielę nagrać zakończenie do filmu. Dlatego z wami się żegnam. Mam nadzieję, że ten luźny vlog wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę i dajcie też suba. Widzimy się w następnym tygodniu. Cześć!
Moja historia właśnie teraz pisze się. Na twoich oczach wprowadzam to w życie. No, no, mnie smoriar nie cały przeminę, nie. Mnie nawet nie zabije śmierć. Mnie nawet nie zabije śmierć.